Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hexen. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Przejrzałem sobie przed chwilą ten odcinek, w którym e, e, narzekałem na ten skrypt, który się okazał nie zepsutym skryptem, tylko po prostu moją nieuwagą i wiecie co? E, I tak po głębszym zastanowieniu mam, miałem prawo y, się pomylić, ponieważ, y, znaczy pomylić, miałem prawo tego nie zauważyć, ponieważ y, byłem skupiony chyba na czym innym wtedy, y, właśnie na komentowaniu, tak jak teraz. I mogłem nie zauważyć tego wszystkiego, ponieważ on jakby mignął mi między oczami, on jeszcze dodatkowo wtopił się w tło. Ja oczywiście nie zamierzam tutaj się nikomu, nikomu tłumaczyć, tak? Ci, co mnie oglądają, to pewnie wiedzą, że mam pewne problemy ze wzrokiem, których no niestety nic nie jest w stanie wyleczyć. Aha. Także... Ła. Czy to mi zabrało trzydzieści osiem... O kurde, to jest mocne, dobra. A tak w ogóle witam na pustyni, nie? To jest pustynia. Wastelands tak zwane. Ja to na to mówię pustynia, bo to, bo to bo tak naprawdę pustynia jest de facto. Dobra, dobra, za dużo tego jest. Dobra, trochę go popieściło. Ale muszę uważać, bo mi się kończą miksturki. A tu jest niebezpiecznie, ponieważ mogą, e, tutaj znajdują się w tej lokacji takie specyficzne kolce, które mogą spowodować bardzo nieprzyjemny ból w pewnej części ciała, gdy się na nie nastąpi. Widzę na horyzoncie już... Yy, może zapiszę sobie profilaktycznie. E, widzę na horyzoncie już miksturkę. Dobrze. To takie to tutaj, nie? To trzeba na to uważać, bo to są właśnie te kolce. Chole... Trzy kolce, no, no właśnie. O tym mówię.
Na tym trzeba uważać. Dobra. Czy ja chcę iść na górę, czy ja chcę iść na dół? W sumie tu jest fajna rzecz do zebrania, więc pójdę na górę. Zapiszmy. Tak, ja od tej pory będę już tu zapisywał. Na górę, tutaj. Tą stronę. No i co? A. Ja chyba wiem czemu, dobra. Dobra. Chodźmy prawilną drogą może. Au. O to dokładnie mi chodzi. O kurde, dobra, tu jest za dużo tego. O nie, no jeszcze teraz się teleportowały te dwugłowe ćwoki. Zdychaj. Uwielbiam ten, ten odgłos, jak giniesz. Dobra, stój sobie tutaj, kolego. Tu jest ee, przejście do... Który potrzebny, na który potrzebny jest, do którego potrzebny jest klucz yy, z jaskini. My takiego klucza jeszcze nie posiadamy. Za to posiadamy klucz bagienny, którego teoretycznie możemy tutaj wykorzystać i ja bym to chętnie zrobił. Ała! Dobra. Pomalutku, powolutku. Najpierw, najpierw klucz yy, pustynny, czy tam hornki, jak to się nazywa w grze. Mm-hmm. No teraz to, proszę bardzo, zajebiste obrotowe drzwi z Hexena jedynki.
Mistrzostwo Raven Software. Się to oczywiście z tego nabijam trochę, bo to jest yy... coś, o czym wspomniał człowiek z wyżyny. Oczywiście on też się z tego trochę po części nabijał. Ale ewidentnie widać było, że mu imponowało to. Wiecie co? Płoń. Powiedziałem płoń. Dziękuję. O, ho, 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 ho. Nie wiedziałem, że tu jesteś. Tak, ja wiem, że tutaj się kurde wy ten wyklują impy. Na poprawkę. Dobra, zapiszmy, bo tu pamiętam raz się wciąłem na tego, na tego kołka i... No, nieważne. Dobra, weźmy... O nie, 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 nie. Ja, ja stąd uciekam, nie chcę się denerwować. Niech oni do mnie przyjdą. Aha, aha. Kolejny proszę. Zapraszam pana magistra. Mm. A to była właśnie winda, która mnie stąd zabrała, ale dobra. Nieważne. Zaraz sobie odbiję. Okej. Muszę więcej mieć... Nie flaszetek, tylko tych... Yy... Miksturek. No dobra, mamy hornki, czyli klucz pustynny, jak ja go lubię nazywać. Mamy tu. Czy teoretycznie możemy na bieganego tu podejść? Dobra, zapiszmy. Bo z tego co pamiętam, coś tutaj jeszcze było do znalezienia. O, właśnie. O, tak. Ja wiem, że tu jesteś. Pokaż się. A nie, ty jesteś w tym drugim zbiorniku.
Dobra, tylko jeden, tylko jeden, dobra. Okay, ważne, że tu są do zebrania teksturki polepszające zdrowie. Serio? Tu też jest wężowiec? Stoker? Syrenka? Zielona? Dobra. Ała, ała, ała! Ała. O, to nie było dobre. Trzeba uważać na takie obrotowe drzwi, bo one potrafią człowieka zabić. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Sobie nie popatrzyłem na początek. Na... O Jezus, ale się namnożyło tego cholerstwa tutaj. Dobra. Weźmy ich z naszego, naszej różdżki, bo ona ich zabije ich masowo. O nie, o nie, i jeszcze oni tutaj. Nie, ja nie chcę ich. Ja, ja się, ja się na to nie pisałem. Ugh. Strzelanie z armaty w komara, ale czasem trzeba. O! E, warto tu sobie trochę postrzelać, bo tu, moi drodzy, mamy do znalezienia. Czekajcie, jeszcze pozbędę mm, tych natrętów dwóch. Tutaj jest miejsce, do którego już jak widać głupi imp, znaczy głupi Etin. Yy, no trudno. Yy, tutaj jest wajcha, którą będziemy musieli przekręcić. To jest miejsce, do którego teleportujemy się, jeżeli będziemy mieli przy sobie klucz z jaskini. Na razie tego klucza nie, nie mamy. To mamy klucz bagienny. I można też go ciekawie wykorzystać. Eee, kurde, mamy mało zielonej many, jeśli w ogóle. Nie jest dobre. Mi się bardzo przydała. A propos... Yy... A propos klucza bagiennego. Tak, to jest to miejsce.
siedemdziesiąt. Tam jest, widzę, już osiemdziesiąt, czy nie? Dobra, nie mam pod sobą żadnych kołków. Trzeba na te kołki uważać, bo one potrafią yy, bardzo być denerwujące. Okej. Zróbmy to w ten sposób. Tutaj. Te szybkości mamy na, na horyzoncie też. Nie, ja chcę w tą stronę iść. Zapiszmy. Łatwo można zginąć. O Jezus, dobra. Ja nie mam nawet, dobra, czym cię popieścić. No dobra, trudno. Będzie generalnie dużo y, tych centaurów. To jest chyba jedyny taki moment, który, y, którego wymogiem jest zabicie wszystkich potworów y, na danym terenie. Dobra. Tu coś chyba było. Chyba porkulator, tylko trzeba było uważać, bo pamiętam, że... Nie, to był ten wąż chaosu, wersja brązowa. Właśnie to był porkulator i tu jest też yy, przepaść, więc nie radzę. Nie radzę, nie radzę przechodzić tą stroną. Dobra. Yy, tak, czy coś tutaj było? Czy się tylko wracało? Nie, to się tylko wracało chyba tylko i był... Yy... No właśnie. O, mana jest i całkiem fajnie. Mana jest, ale nie ma... Miałem mówić, nie ma zielonej many, ale jest za to zielona, widzę. O, i przejście na górę tam, gdzie były te wężowce. Proszę bardzo, mamy buty szybkości. Dla maga! Powiedzmy, że się przydają, aczkolwiek... Yy... Ja nie jestem zwolennikiem tych butów, od razu powiem. Ja wolę normalne bieganie, zwłaszcza, że te buty się kończą. Tak naprawdę to nie są, to nie jest artefakt jak w Duke'u, że używasz wtedy, kiedy chcesz. Nie. To użycie jest tylko na raz i... Użycie jest tylko na raz i koniec, kropka. Dobra. Ty zginiesz, prawdopodobnie się odpali skrypt, tak? No. No gin, że nie chcesz się z tobą bawić. No właśnie.
piętnaście, sto pięć, tak. Po piętnaście każdej e, many dostaje się z kryształu. Dobrze. Mana się nam przyda. Za chwilę, dosłownie. Teraz nie pamiętam, to zużywało, zużywało dziesięć many czy pięć many? A tam jest drugi, proszę bardzo. Aha, i to będą stalkery. W dodatku te cholery strzelające. Oj, niedobrze. Mm. Dobra, zróbmy to w ten sposób. No kurde mol. Okej. Gorsze jest to, że ja po prostu ich nawet nie widzę. O właśnie. Ale ich łatwo z kolei jest ubić, więc to tyle jest fortunne. Ła. Sporo obrażenia. Tracę zdrowie. Ja nie, nie narzekam, tylko po prostu tracę miksturki teraz w tym momencie. No chodź tu, gościu. Dobra, chyba wszystko co to było, to było do wyrżnięcia. I mamy klucz tak zwany bagienny. No zginże! No właśnie. Okej. Mam nadzieję, że coś tu będzie. Nie, tylko centaury oczywiście i przycisk, który musimy tapnąć, żeby móc dostać się do do pierwszego puzzla w tym W tym akcie. Okej, zapiszmy. Oczywiście musiałem zlecieć. No i teraz tu widzimy taką dziwną strukturę, nie? Coś a la świątynia, nie wiadomo co to takiego. Musimy tam pójść. Tu jest trochę wrogów do ubicia. Więc ja proponuję najpierw e, pozbyć się tego, co jest... E... Ojoj. Chociaż nie, dobra, na razie nie, na razie nie, spokojnie. Powybijajmy to, co tu jest na, na szczycie. Ojej, dobra, nie, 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 nie! To nie było fajne, miłe i przyjemne. Dobra, weźmy w ogóle się... Uzdrówmy. Z sześćdziesięcioma, czterdziestoma punktami to tak trochę, kurde, słabo ruszać na wrogów. Dobra, to jest ten moment, w którym ja używam błyskawicy. Ale nie na ciebie, gościu, tylko na te, tego właśnie roga tego ćwoka, cwela. Okej. Pojawiło się. Tam są bute, butelki z e, życiem. Z energią żywo, ży, żywotną. Ja tam chcę iść. No, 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 no. A dobra, masz. I ty też. Tak. Tak, teraz mogę, teraz mogę żyć. Teraz mogę żyć, aczkolwiek no, ich mam mało. Bardzo mało. Dobrą sprawę. Tu jest ich więcej nawet, proszę bardzo. Ojej. Czekajcie. Niechcący aktywowałem chyba... Niedobrze. Uff, dobra, udało się. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi, dlaczego się tak e, cieszę. A najpierw porozwalajmy to, co tutaj jest e, do, do rozwalenia. Pozabijajmy te potwory w imię, imię światłości. Czy coś takiego.
Pyk. Okej. Teraz mogę powiedzieć. Po pierwsze mamy nowy przedmiot, to się nazywa Crater of Might. Ja to pokazuję. Gościu. Ile razy mówiłem, żebyś nie przeszkadzał mi, jak mówię. Do głowy baseballisto. Eee, po pierwsze mam nowy przedmiot, Crater of Might to się nazywa. Po polsku to można przetłumaczyć rzeczywiście jako krater potęgi mocy. Krater mocy właściwie, bo might to moc. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że yy, ja się bałem strasznie tego, że mi się te drzwi nie otworzą. Dlaczego? Ponieważ w poprzednim, poprzedniej mojej rozgrywce Hexena, tutaj, te drzwi mi się nie chciały otworzyć. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile mi to yy, czasu zajęło. Dobra, pierwszego puzzla yy, mamy zrobionego. Teraz wracamy się, ponieważ musimy... Hmm, ponieważ chcę zwiedzić jeszcze tutaj parę rzeczy. Jest do zwiedzenia. Przede wszystkim drugi krater mocy. Jak to się naprawdę nazywa? Krater. Krater, bo w starożytnej Grecji podobne kielichy, na podobne kielichy mówiono... Na podobne kielichy mówiono krater. Eee... Oj, daj spokój, przecież to nie jest łatwo się takiego pobić. Eee... No i bardzo dobrze. Fuck yeah! Jest zajebiście. Idziemy w tą stronę. Następnie w tą. O, świetnie. Jest mana jeszcze. Jest druga mana. Jest kolejny Crater of Might, proszę bardzo. Czy my mamy całe, całą pustynię? No nie całą mamy zbadaną, ale mniej więcej te miejsce, do którego by się mógł wejść, już można wejść. Dobra. Zatem opuśćmy to przeklęte miejsce. Specjalnie nie wychodzę ee, ścieżką, yy, która była w yy, świątyni, tam na północy, yy, ponieważ ona by mnie sprowadziła na bagna, ale na bagna jeszcze nie chcę iść. Ja chcę iść najpierw do jaskini. No i mamy tutaj wszystko, kurde, fajnie, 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 fajnie. Dobra, chodźmy. Yy, czekaj. To było chyba tu. Dokładnie, to był yy, w hypostylu było jaskinia. Dobra, wezmę sobie tą... Trudno. I teraz jesteśmy w jaskiniach, moi drodzy. Ja myślę, że to jest dobry powód, żeby zrobić tutaj sobie zapis profilaktyczny i zakończyć odcinek. W następnym odcinku będę już dalej działał. Znajdziemy sobie kolejny klucz. Jak znajdziemy tutaj klucz, to będziemy mieć komplet kluczy, który pozwoli nam na dobrą sprawę teraz za całą jaskinię nam załatwić za pierwszym podejściem. Mhm. Bo widzicie, chodzi o to, że do każdego miejsca musimy iść przynajmniej dwa razy, ponieważ w każdej takiej lokacji, w jaskiniach, na pustyni i w ba- na bagnach są dwa, e, dwa, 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 jak to się mówi? E, dwa puzzle. Jeżeli mamy dwa klucze danego rodzaju, tak w przypadku tym jak bagienny i, i pustyni, pustynny, czyli hornki, no to w tym momencie już mamy, e, możemy załatwić e, jaskinię, ponieważ puzzle w tej lokacji są umieszczone właśnie za drzwiami, e, na który potrzebny jest klucz bagienny, za drzwiami horn.
Tam pustynnymi. Tak czy siak, moi drodzy, ja tutaj kończę. Eee, I co, widzimy się w następnym odcinku. Julius Vandelf, to było yy, Hexen i do następnego odcinka. Na razie, cześć.